Turnieju czterech skoczni podium było blisko. Maciej Kot zajął piąte miejsce, najlepsze w karierze. Szósty był Kamil Stoch, a zwyciężył fenomenalny Norweg Anders Jacobsen.
Eksplozja radości Andersa Jacobsena i kolegów z reprezentacji dziwić nie może. Norweg w Ga-Pa dokonał rzeczy niecodziennej. Mimo błędu w pierwszym skoku i dopiero dziewiątego miejsca, Jacobsen wrócił na szczyt. Skokiem na odległość 143 metrów odrobił 9-punktową stratę do prowadzącego Gregora Schlierenzauera i wygrał drugi konkurs turnieju.
Trener powiedział, że to był dobry skok, tylko nie najlepiej poradziłem sobie w samej fazie lotu, kiedy zahaczałem nartą o nartę.
Alex said it was a great jump, but bad flying, so he asked me to do the same, but a bit more vertical push and keep the skis apart.
Dlatego kazał mi skoczyć dokładnie tak samo, tylko nieco lepiej panować nad nartami. Jak widać, miał rację.
Then you will fly, and that was right. <laughs>
Blisko podium był Kamil Stoch. Polak nie obronił drugiej pozycji po pierwszej serii i ostatecznie był szósty. Lepiej w serii finałowej poradził sobie Maciej Kot, który zajął najlepsze w karierze piąte miejsce. W klasyfikacji turnieju na czele po dwóch zwycięstwach Jacobsen, Norweg o blisko 13 punktów wyprzedza Schlierenzauera. Stoch jest siódmy. Jeszcze nie było, ale jest coraz lepiej. Polscy skoczkowie w Garmisch-Partenkirchen wreszcie odgrywali istotne role. O zwycięstwo w konkursie po skoku na 142 metr walczył drugi po pierwszej serii Kamil Stoch. Słabsza próba w serii finałowej kosztowała go jednak spadek na szóstą pozycję. Więcej zimnej krwi zachował Maciej Kot. 135 metrów w drugiej serii poprawiło jego wynik z szóstej na piątą pozycję, najlepszą w karierze. Bohaterem dnia, a już na pewno Norwegów, był za to Anders Jacobsen. Norweg w Ga-Pa dokonał rzeczy niecodziennej. Mimo błędu przy pierwszym skoku i dopiero dziewiątego miejsca, Jacobsen zdołał wspiąć się na szczyt. Skokiem na odległość 143 metrów odrobił 9-punktową stratę do Gregora Schlierenzauera i wygrał drugi konkurs turnieju.
Trener powiedział, że to był dobry skok, tylko nie najlepiej poradziłem sobie w samej fazie lotu, kiedy zahaczyłem nartą o nartę.
Alex said it was a great jump, but bad flying, so he asked me to do the same, but a bit more vertical push and keep the skis apart.
Dlatego kazał mi skoczyć dokładnie tak samo, ale nieco lepiej panować nad nartami. Jak widać, miał rację.
Then you will fly, and that was right. <laughs>
W klasyfikacji turnieju na czele po dwóch zwycięstwach jest Jacobsen. Norweg o niespełna 13 punktów wyprzedza Schlierenzauera. Kamil Stoch jest siódmy i do podium traci niecałe 22 punkty.